Siemaneczko! Witam was w nowej serii na moim kanale Powrót do przeszłości. A więc grajmy, jakbyśmy nazwali nasz świat. Hmm. Przeszłość. What? Przeszłość. Okej. A więc będziemy cisnąć. <clears throat> Okej. Już będę mówił normalnym głosem. No. Decapitator. O. Będzie mniej lagowało. Hop! Przy okazji chciałbym zrobić gdzieś tutaj squida. Takiego samotnego, bez rodzinki. Hmm. Ale za chwilę zetnę to drewno. Muszę. Muszę, normalnie muszę. Moim tricapitatorem. O mój Boże, ile będzie wtedy drewno. Będzie, będzie zabawa. Będzie się działo. I znowu noc będzie mało, będzie głośno. Co ja śpiewam? Dziewięć. Przepraszam was za to, co ja zrobię teraz, ale muszę. A więc gin. Drzewo. No. Co? Co? Jestem bogaty. Ile ja mam drewna? Nie może być. Jeszcze jedno drzewko. Chodźmy, zbierzmy to. Dobra, mam już stak. Tyle mi drewna wystarczy.
No, mamy siedem K K. Hmm? Okay, what? Bet. O, to jest seria Powrót do przeszłości. I w niej, no, gramy na wersji jeden siedem cztery. Nie, na jeden pięć dwa, jeden pięć dwa. Sorry, sorry ludzie. Powrót do przeszłości musi być. Czasami trzeba. No pomyślcie, co w takich wersjach jest. Jakie są modyfikacje na nie. No, no pomyślcie. Na przykład ja gram teraz na Penguin Packu dwójce. I co? No, fajny, fajny tekst. Kurwa, tekstur pack, ta jasne. Mm, fajne, fajne modyfikacje są w tym. Pewnie Pingwin nagrywał. <laughs> Nigdy bym nie pomyślał, że ja tyle drewna zetnę. Naraz. A więc jump. Parkour. Fuck! What? What? Serduszko. Jedno. Ja. Jezu. O mój Boże. Co? Co? Co się tak głupio patrzysz? Zaraz cię zabiję. Nic nie widzieliście. Moim drewnianym mieczem zabiję cię. Time to strike! Bitch! Dobra, zobaczmy, ile ma damage'a. Nie ma. Zobacz na krowę. Cztery! Na dwa hity ją zdjąłem. Jak ja na jeden pięć dwa. Nie, na jeden siedem cztery zdejmowałem krowę na... Też dwa hity, tylko że z diamentowego miecza. Halo, Mojang! Zgłasza się diaksikowy. Innymi słowy, EnderDiax kropka P L. O Jezu. Zabiję tą krowę. Tym razem na trzy hity. Chciałbym mieć osiem tego i zabić. No bo zobaczę, jak się robi taki backpack.
No. Teraz zobaczę, jak się robi niebieski backpack. Dobra. Blue backpack. Lime. O! Jak sweet. Nie, nie sweet. Red. No już red lepiej. Albo nie. Bo nie chce mi się szukać squidów. O, to zrobię sobie żółty backpack. Słyszę zombiaki. Co? Okej. No tak nie mam wystarczająco tego. Świetnie. To poczekajcie, ja, ja zabiję parę krówek i widzimy się za chwilę. No dobra, już jestem i mam to wszystko, co chciałem. A więc kraftujmy sobie backpack. Hmm? What? To można go jeszcze potem barwić. A my będziemy mieć od razu yellow backpack. Name your backpack. Plecak. Plecak. Mhm. Dobra. Plecak. Mhm. Patrzę sobie teraz na godzinę i dobrze, moi widzowie, w tym odcinku to by było na tyle. Żegnam się z wami. Dzięki, cześć i pa pa!